Dzień dobry, moi drodzy. Dzisiaj e, filmik o istocie wiary. Obiecywałem sobie już dawno, że go nakręcę. E, w odpowiedzi na komentarz, który przeczytałem przed, pod jednym z moich e, niedawno ostatnio zamieszczonych na Facebooku filmików. E, ktoś, kto podpisuje się jako Leonej, napisał w wątku o, o Panu Bogu, o wierze. Podczas wojny również miał nas w swojej opiece, szczególnie w obozach koncentracyjnych. Odpowiedziałem mu naprawdę trudno o głupszy i ukazujący głębię niewiedzy o istocie wiary komentarz. Uzyskałem informację, odpowiedź, to proszę mnie oświecić, na czym polega ta istota wiary, dlaczego grzeszę niewiedzą. I ostatni mój komentarz, odpowiedź na to, zanim przejdę do filmiku. Okej, postaram się, ale ponieważ jest, on poważną spra- jest to poważna sprawa, będę musiał poświęcić temu krótki, ale oddzielny filmik. Postaram się nagrać to w ciągu tygodnia, góra dziesięciu, dziesięciu dni. No prawie się zmieściłem. Postaram się... No w zasadzie tak, to, to wszystko. Przepraszam, że jest to troszkę nieskładne, ale miotam się między telefonem, na który nagrywam filmik, laptopem i w tej chwili Biblią. Moje ulubione wydanie zresztą, z komentarzem i tłumaczone z języków oryginalnych. Naprawdę według mnie najlepsze wydanie Biblii, jakie jest na rynku. Otóż jaka jest istota wiary? Zanim przejdę do, do, do tego, co chcę powiedzieć, przeczytam to, co jest najważniejsze dla, co powinno być najważniejsze dla każdego chrześcijanina i co jest istotą wiary chrześcijańskiej. Jezus zapytany przez faryzeuszy o to, jakie przykazanie w prawie jest największe, to było, to pytanie zostało z, zadane w celu zdyskredytowania go, wykazania, że jest, że bluźni. To jest fragment Ewangelii według świętego Mateusza, rozdział dwudziesty drugi, wersety od trzydziestego siódmego do czterdziestego włącznie. Od trzydziestego szóstego, przepraszam. Nauczycielu, które przykazanie w prawie jest największe? On, czyli Jezus, odpowiedział: Będziesz miłował Pana swego Boga całym swoim sercem, całą swoją duszą i całym swoim umysłem. To jest największe i pierwsze przykazanie. Drugie jest podobne do niego. Będziesz miłował swego bliźniego jak siebie samego. Na tych dwóch przykazaniach opiera się całe prawo i prorocy.
Zobaczcie, jakie to jest proste. Chciałbym to dedykować przede wszystkim tym, którzy uważają, że Kościół chrześcijański, Kościół katolicki jest kościołem opresyjnym, dla których Kościół łączy się tylko z obowiązkiem chodzenia na nabożeństwo, do spowiedzi, rzucania datków na tacę, dokonywania przymusowych obrzędów chrzcin, komunii, pogrzebów, ślubów. Otóż, moi drodzy, to są tylko zewnętrzne przejawy, one są tak naprawdę najmniej istotne. Dla naszej wiary konieczne są trzy rzeczy. Zrozumienie tych przykazań, dwóch, przykazań miłości i zrozumienie tego, że Pan Bóg jest Bogiem miłości, Bogiem wybaczenia. Że Pan Bóg zesłał swojego Syna na świat po to, żeby w męczarniach przelał swoją krew i oddał swoje życie za nasze grzechy. Pamiętajcie, że tak naprawdę dwa tysiące lat temu z okładem Jezus Chrystus, no przepraszam, niecałe dwa tysiące lat temu, Jezus Chrystus oddał swoje życie, odkupując nasze grzechy. Każdy z grzechów naszych, które popełniliśmy, które popełnimy jeszcze, dwa tysiące lat po Jego narodzinach i niedługo dwa tysiące lat po Jego śmierci, został okupiony Jego krwią. I jeżeli to zrozumiemy, to przestaniemy opowiadać bzdury, że nasza wiara jest wiarą opresyjną. Jeszcze raz podkreślam, wiara chrześcijańska, wiara katolicka jest wiarą miłości. Problemem jest tylko to, że stosunkowo niewiele osób zdaje sobie z tego sprawę. Mam znajomego, księdza z prawie trzydziestoletnim stażem, od kilku lat proboszcza, którego bardzo cenię za to, że potrafił przyznać się, że przez większość swojego życia, przez większość swojego kapłaństwa i także w początkach swojego probostwa był człowiekiem tak naprawdę niewierzącym, ponieważ nie zrozumiał istoty wiary. Był specjalistą od liturgii kościelnej, ale umknęła mu i tym, którzy go uczyli, istota wiary, czyli właśnie miłość.
I moi drodzy, tak, ci, którzy mnie znają z Facebooka, z YouTube'a i z życia prywatnego, wiedzą, że ja jestem skłonny do często bardzo emocjonalnych reakcji, emocjonalnych wpisów, czasami bardzo niemiłych dla przeciwników. Zawsze wtedy, kiedy one są dla mnie niemiłe, prawda? No ja rzadko zaczynam być niemiły, jeżeli, w zasadzie chyba nigdy, jeżeli ktoś nie jest niemiły wobec mnie lub wobec osób, które jeszcze szanuję. No jeżeli ktoś pisze jakiś absolutnie wredny, bluźnierczy post odnośnie mojej wiary, odnośnie mojego Boga, odnośnie mojego Kościoła lub odnośnie, lub ubliża oso- osobom, które szanują, jak na przykład prezes PiS Jarosław Kaczyński, to ja czasami reaguję tak, jak reaguję. Ale zapewniam Was, że yy, staram się w życiu postępować tak, no przynajmniej od pewnego czasu, bo ci, którzy znają moje życie, a ci, którzy nie znają, mogą wejść na moją stronę w w w kropka adam becker kropka p l, czyta się oczywiście Adam Becker, yy, zasubskrybować mój kanał na YouTube. Będą wiedzieli o mnie absolutnie wszystko, ponieważ ja jestem transparentny. Decydując się na wejście do internetu, yy, zacząłem od tego, że opowiedziałem całe swoje życie, a yy, ci, którzy się z nim zapoznali, no wiedzą, że nie były te, to łatwe wyznania. Moja rodzina żyła ze mną, moje dzieci, yy, moja była żona dwadzieścia kilka lat, yy, moje dzieci, yy, no, cały czas są moimi dziećmi, ale przez większość swojego życia absolutnie nie wiedziały o mojej przeszłości yy, i dowiedziały się od niej niedużo wcześniej niż wy. Nie było to proste, ale konieczne. I uwierzcie mi, ja nie lubię homoseksualistów. Nie lubię w sensie takim, no powiedziałbym, bardziej filozoficznym niż emocjonalnym. Nie lubię lewaków, ale ich postaw, a nie ich. Staram się postępować tak, jak każe nam Pan Bóg. Brzydzimy się grzechem, ale nie grzesznikiem. Ja mogę się do godziny trzeciej w nocy na Twitterze okładać tweetami z grupą homoseksualistów i, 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 i nie ustępuję im nawet na krok, ale uwierzcie mi, nie teoretyzuję, gdybym, gdyby przy mnie ktoś chciał któremuś z nich zrobić krzywdę fizyczną, to byłbym pierwszą osobą, która by się temu przeciwstawiła. Nawet za cenę swojego zdrowia lub życia. Yy.
Przed wojną Maksymilian Kolbe, dzisiaj święty, był twórcą medialnego imperium katolickiego porównywalnego z tym, co stworzył ojciec Rydzyk. Był uważany za antysemitę i no, ortodoksyjnego e, po prostu e, prawicowca. Nie przeszkodziło mu to pomagać Żydom w, tracie, w czasie wojny i absolutnie nie przeszkodziło mu to oddać swojego życia za życie drugiego człowieka. Tak powinien postępować chrześcijanin. My nie możemy być tolerancyjni dla grzechu, nie możemy go akceptować, ale nie możemy nie akceptować grzesznika. Dlaczego? Dlatego, że człowiek do ostatnich momentów swojego życia ma szansę na, na poprawę. Pamiętajcie, że nawet w ostatnich chwilach życia możemy dostąpić zbawienia. Dlatego, że jeżeli przyjmiemy do serca i do umysłu wiedzę o tym, że Pan Bóg zesłał swojego Syna, żeby swoją śmiercią okupił, swoją krwią okupił nasze życie i nasze grzechy. I jeżeli wypowiemy to i poprosimy o szczerze o możliwość poprawy i wybaczenie wszystkich, nawet najbardziej wydawałoby się niewybaczalnych grzechów, które popełniliśmy, to mamy szansę. Mamy szansę na życie wieczne. A pamiętajcie, że życie wieczne jest czymś, no, nieskończenie przewyższającym ten krótki okres czasu, który tutaj, wyimek, który spędzamy na tym świecie. To jest kilkadziesiąt lat, czasami kilka, czasami kilkanaście, czasami kilka dni, czasami powyżej stu, ale wobec wieczności to jest zaledwie nanosekunda. I y, warto o tym pamiętać, bo pamięć o tym i świadomość tego może uratować nasze życie wieczne. Oczywiście nie chodzi o to, że my sobie wyklepiemy jakąś formułkę, tylko Pan Bóg to rozsądzi. On wie, czy my to mówimy z głębi swojego skruszonego serca, czy po prostu od tak sobie, żeby na wszelki wypadek, bo a nuż tam coś jest po drugiej stronie. Ja znam takich ludzi, którzy mówią, no nie wierzę w tego Boga, ale może on tam jednak jest, no to ja sobie pójdę do kościoła. Chodzenie do kościoła nic nie daje. Oczywiście nie, nie zachęcam do niechodzenia. Ale obawiam się, że dziewięćdziesiąt pięć procent ludzi, którzy chodzą regularnie do kościoła, przystępują do spowiedzi, nie ma pojęcia o tym, czym jest tak naprawdę wiara chrześcijańska. Nie ma pojęcia o e, wartości przykazań o miłości.
Bo y, Pana Boga jest kochać stosunkowo łatwo, prawda? No chodzimy do kościoła, mówimy: Panie Boże, dziękuję Ci za wszystkie dobre rzeczy, które nam zrobiłeś. Czasami nawet staramy się nie złorzeczyć Mu za złe rzeczy, które y, nam zrobił, prawda? Aczkolwiek Pan Bóg nie, nam nie robi. Pan Bóg nam dał wolną wolę. Adam i Ewa mieli wolną wolę. Y, wybrali stronę zła i za to my cierpimy. Ale żeby zrównoważyć to, Jezus Chrystus zmarł na grzechu, zmywając nas, nasz grzech pierworodny. I tak naprawdę to jest istota wiary. To jest istota wiary. Ale Pan Bóg nie zsyła wojen, chorób, śmierci. Pan Bóg daje nam szansę na życie wieczne. To człowiek i za, podstęp, za, za oczywiście poduszczeniem złych mocy, bo e, oczywiście zło i szatan istnieje. Co do tego nie ma żadnych wątpliwości, uwierzcie mi, zetknąłem się z tym. Moje życie przez wiele, wiele lat było opanowane przez y, właśnie demony zła y, i, i one cały czas walczą o, o mnie, y, jak o każdego człowieka, prawda? Bo dlaczego nie? Byłem już ich, w ich całkowitej mocy, ale dzięki łasce Bożej się wyrwałem z tego. Natomiast cały czas walczą i to nie jest łatwe. łatwe. Walczymy do końca życia, ponieważ życie w, źle, życie w grzechu jest łatwiejsze niż życie w czystości, niż życie w prawdzie, niż życie zgodnie z przykazaniem miłości. I pamiętajcie o tym, jeżeli ja piszę na Facebooku, jeżeli ja na YouTubie mówię coś, co jest niemiłe, prawda? Mówię, lewactwu nie, aborcja jest zbrodnią i tak dalej, i tak dalej. I mówię to, bo wierzę, ale to nie znaczy, że ja będę, nie wiem, kijem baseballowym naparzał lewaka. Nie. Ja będę próbował do końca argumentu, argumentacją zmienić jego postawę życiową. Jeżeli ktoś będzie chciał mu zrobić krzywdę przy mnie, będę starał mu się pomóc obronić go, chronić go. Jak powiedziałem, nawet za cenę życia. Bo takie jest przykazanie miłości. I e, niedawno przeczytałem e, w komentarz, że moje filmiki są nieuporządkowane, że e, no, mówię bez przygotowania. Słuchajcie, moi drodzy, nie mam zamiaru się przygotowywać. E, mówię to, co w danej chwili czuję i to mówię dla was. Jak powiedziałem, z serca do serca. Nie będę w imię tego, żeby zwiększać sobie popularność, nie wiem, ilość lajków, chociaż cały czas was oczywiście proszę o subskrypcję i o lajki, bo to zwiększa mój zasięg, zwiększa moje oddziaływanie, ale nie będę w imię tego postępował wbrew sobie.
I nie będę cyzelował zdań po to, żeby zwiększyć sobie zasięg o ileś tam procent. Nie, bo będę wtedy nieszczery, nie będę sobą. Jeżeli mam ochotę nagrywać, to nagrywam. Jeżeli mam ochotę nagrać trzy filmy w ciągu jednego dnia, to robię. Jeżeli mam ochotę, jeżeli nie mam ochoty nagrywać z różnych powodów przez dwa tygodnie, to też to robię, czyli nie nagrywam. Mam swoją misję, mam swój cel w życiu. Niedługo zapoznam Was z moim nowym przedsięwzięciem. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Takim już ponadpolitycznym, zdecydowanie, bo do trzynastego października jestem zaangażowany politycznie. I proszę nie mówić, że Kościół nie jest miejscem agitacji politycznej i że wiara jest y, apolityczna. Wiara jest apolityczna, ale obowiązkiem chrześcijanina, tym bardziej obowiązkiem kapłana katolickiego czy chrześcijańskiego w ogóle, jest mówienie ludziom, co jest niezgodne z prawem Bożym. Że wierzący, praktyk- wierzący katolik, chrześcijanin nie może głosować na lewicę, na zwolenników aborcji, na zwolenników e, małżeństw homoseksualnych, na zwolenników e, adopcji e, przez pary homoseksualne dzieci. Po prostu nie może. Bo je, ponieważ jest to sprzeczne z naszą wiarą. I nie mówcie mi, że Kościół jest apolityczny. Kościół jest apolityczny, ale nie jest amoralny. Czyli musi przeciwstawiać się e, wszelkim działaniom czy postulatom amoralnym. A homoseksualizm, chociaż od dwudziestu paru lat nie jest uważany za chorobę psychiczną, e, jeszcze w czasach mojej młodości był e, i być może znowuż będzie, mm, jako niesłużący e, ewolucji i prokreacji. Dzisiaj moda, poprawność polityczna każe mówić, że nie jest, ale nie jest absolutnie czymś dobrym, ponieważ nie służy rozwojowi człowieka, rasy ludzkiej, naszej przyszłości. Jest ślepym zaułkiem ewolucji. Więc nie możemy tego akceptować, ale to nie znaczy, że mamy potępiać grzeszników. Jak powiedziałem, brzydzimy się grzechem, kochamy grzeszników. I yy, moi drodzy, czekam na wasze komentarze, bo zdecydowanie jest mi łatwiej nagrywać, mówić, jeżeli odpowiadam na wasze y, pytania, y, nawet reakcje negatywne. Zawsze łatwiej się do czegoś odnieść, bo wtedy y, ta konstrukcja jest y, łatwiejsza. A więc jeszcze raz, zachęcam do y, zaglądania na moją stronę w w w kropka adam becker kropka p l, subskrypcji kanału, lajka na fanpage'u, śledzenia mnie na Instagramie czy Twitterze, aczkolwiek te dwa media to tak naprawdę w powijakach dopiero zacznę coś tam robić wkrótce. Do usłyszenia, moi drodzy, do następnego razu, który nastąpi no pewnie wkrótce.